Witam serdecznie. Na popasiku było ganianie tyle razy, to teraz musi być i popasik. Rano było 11. Z siatki wyjąłem jeszcze 2, czyli 13. O, tu już jest buda pusta. 86 gołębi przed chwilą właśnie wdałem już w całość. Popasiemy je trochę. Także a jutro wam dam filmik z przywiezionego lotu. Rano jadę na Mrozy. Miejscowość Mrozy. Będzie setka ciemnych, setka jasnych. No i coś tam, coś tam, coś tam. Doniesiemy. Zobaczymy, jak te 86. Myślę, że z pierwszej ścinki, no bo to wiadomo, tu nie ma inaczej. Dopóki chodzą po ziemi, to chodzą. Ale wszystkie, które tu nie ma takiego, żeby zgonić raz, drugi, trzeci, żeby sobie polatały, nie. Tu muszą być ładowane od razu do ściny. Także tak to wygląda. Nie ma letko. Tu naprawdę po roku, co zostanie, to sama śmietana. Chodź, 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 chodź. Jedyne takie latanie ich to jest z ziemi na budę, z budy na ziemię, na półgłodne. No ale zaraz naładujemy, bo już nabraliśmy, żeby miały siłę. Jutro nie wiem, czy zgonię, bo rano jadę po ten lot. No później wiadomo, 250 gołębi, czy tam może więcej. Trzeba je poznakować. Gołębniki dwa im przyszykować. A gołębniki to będą te dzisiaj, co tutaj jest miejsce na 150, co była przywiezione z Dzierżonina od kolegi. I tutaj już żyrardowiaki też już chodzą w kupie, także w tej budzie jest 260 miejsc. Tu jest 309 plus strzałki 320. To muszą się zmieścić, no bo jest ich zostało z 540, także a jeszcze nefeczka jedna lata. Jak to się mówi? Nefek, gołąb nie do gonienia, a były trzy. Jedna taka tarczowa, dwie takie białe egipskie. I zobaczcie, tyle ścinek i newka została. Miałem takiego czerwonego newka z bokami. Kto ogląda filmy, to wie, że był. No padł, no wiadomo. Tak samo padła wiedynka.
Padło wiele gołębi, których człowiek już myślał, że już będą latały. A tu nie ma, tu jest blisko, tu jest. Dzisiaj jest, tu tego nie ma. Także teraz jest z 540, 550, jutro 2,5 paki będzie 800. To oczywiście ganiamy, nie blokujemy. Tamte 10 dni pod zaciąg, 10 dni pasienie. Ale mgła idzie, widzicie? Popadało mocno i mgła jest duża. 10 dni popasik, 10 dni pasienie, żarcia do bólu i lecimy. Wiadomo, z tych 250 jak zostanie stuwa, to jestem zadowolony. Ale powiedziałem jeszcze jeden lot, taki 2,5 paki, czyli 500 i kończymy przynoszenie. Tak już będzie koniec września. A później do listopada, do zmiany czasu sobie poganiamy. Później czasu trochę nie będzie, będzie co drugi dzień gonione, co trzeci. Coś tam się ruszy, niech się przecierają tak, żeby tylko nie blokować. I na wiosnę doniesie się znowu stówę i się przyblokuje wszystkie, tak żeby chociaż raz się przelęgły. No taki mamy plan, ale między rzeczywistością a planem to jest wielka różnica. Także jutro, dzisiaj był filmik rano z gonienia, dzisiaj z pasienia, jutro będzie pokaz przywiezionych gołębi. No zobaczymy, tam ma być niby 220, 230 z mrozów. Tam gonią chłopaki. One są mocno gonione, ale nie ścinkowane. Wyścinkują się u mnie. Starczy im ścinek na najbliższe dni i lata. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, na razie trzymajcie się, cześć.